Kolejny odcinek Wojny śmietnikowe wieczorową porą. Proszę bardzo, grzebiemy w śmietniku. Nie poddajemy się. Jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia. A to z tego powodu, że dzisiaj rano znalazłem w śmietniku piękny komplecik Adidas fioletowy na rozmiar 86 cm i eyewear. Etui na okularki. Fajne. I rozumiecie, wiecie, rozumiecie? O, gra. Water Game. Water Game, fajne, biorę. I wiecie, rozumiecie, wziąłem sobie te ciuszki, tam były różne. Wziąłem sobie te ciuszki. Przejrzałem w domu i myślę, że stówka wpadnie na Allegro za te ciuszki. Także po prostu, co prawda głodem nie przymieram, ale stuwaśka też się przyda. O, patrzcie, coś zostało. Stock. Spróbujemy. Gul, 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 gul. Gul, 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 gul. Dobre. Polecam. Śmietniki. To moja pasja. O, jedna z wielu. Co my tu mamy? Buty, patrzcie. Tysiące butów. Cały worek butów. Tu cały worek butów numer 2. O, przyjechał ktoś. Tu buty. Tu ciuchy. O, patrzcie, stuwa leży. O, żartowałem. Dobra, zwijamy się na chatę. Pomieszkać. Zapraszam do oglądania pozostałych odcinków. I dziękuję za oglądanie. Cześć.